Witajcie, moi drodzy. Dzisiejszy odcinek zaczniemy smutnymi informacjami, ponieważ ktoś włamał się na mojego Discorda i go całego zniszczył. Możecie o tym wiedzieć albo nie wiedzieć, bo w sumie było to w nocy, po północy, gdy mrok za oknem. No i generalnie no, no słabo się zrobiło, słabo się zrobiło. I no jak możecie zauważyć, to wczoraj mi pisaliście, że link do Discorda nie działa. On specjalnie nie działa, bo tamten Discord już poszedł w zapomnienie. Stworzyłem nowego Discorda. W dzisiejszym odcinku będziemy wbijać sobie do was na serwery i właśnie chciałbym was poinformować, że teraz musicie wbić na nowego Discorda. W opisie jest nowy link do Discorda, na który możecie sobie wbijać i tam jest oczywiście kanał tekstowy, na którym macie link do formularza, bo zasady się zmieniły, ponieważ bardzo dużo osób podszywało się pode mnie na różnych serwerach, mając I P do nich, dlatego teraz wbijacie sobie, słuchajcie, na mojego Discorda, którego macie w opisie, jest to nowy Discord, tak jak mówiłem wcześniej. Wbijacie sobie na kanał tekstowy serwery Minecraft i tam macie link do formularzu, który musicie po prostu wypełnić. Czekać na serwerze, bo jeżeli będę nagrywał odcinek, to poinformuję was właśnie o tym na moim nowym Discordzie, więc myślę, że wszystko jest jasne, więc to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, bo jak nie, to przyjdę do was, a jak możecie zauważyć, w tych okularach wyglądam groźnie, więc mordo, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, powtórzę jeszcze raz, zasubskrybuj ten kanał i zostaw łapkę w górę, no. A my zaczynamy. W dzisiejszym odcinku wbijamy sobie na serwer Mini Ferajna Mix. Byliśmy kiedyś na tym serwerze parę dobrych miesięcy temu. No i jak możecie zauważyć, jest czternaście osób, więc wbijamy sobie i zobaczymy, co na nas będzie tutaj czekać. Okej, i jesteśmy, jak możecie zauważyć. Siemano! Jesteście na odcinku. Patrzcie to! Patrzcie, ile tutaj jest ludzi w ogóle na tym serwerze. Co tu się dzieje? Ej, co tu się dzieje w ogóle? Witamy na Mini Ferajna Mix. Jesteście na odcinku, super. Witamy serdecznie, hejka. Słuchajcie, to chce mnie oprowadzić po serwie. Jako przedstawiciel miasta zapraszam na wycieczkę. Okej, za Dayaxa, okej, to idziemy za Dayaxa, bo to jest admin, okej, to będziemy za nią chodzić elegancko. Zobaczymy, co ona nam pokaże, zapraszam. Okej, dobra, i zobaczymy, co tutaj, czekajcie, bo gdzie ona poszła? O, ona tutaj poszła. Tu mamy spawnik, okej, bardzo fajny. Wioska jest rozbudowana, no właśnie widzę, że jest rozbudowana, yy, bo jak możecie zauważyć, jest naprawdę masa tutaj domków. Mamy wieśniaków, o kurde, mamy tutaj wieśniaczków, o kurde, patrzcie, tutaj mają go nawet wyekspionego do eksperta. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Każdy ma swój sklep. Okej. Ej, w ogóle jaka duża jest ta wioska, nie? Serio. Ej, kurde, co tutaj tak ludzi wywala? O co chodzi? O co chodzi? Handel dobrze kwitnie, okej. Zgubiłem cię. Ej, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Halo? Przed chwilą ją widziałem, już jej nie ma. O co tu chodzi? Wow, patrz, jaka chata w... O, zostałem tepnięty, dobra, kozak. Kozak, tu mamy tablicę ogłoszeń i non-P V P, okej. Tablica ogłoszeń. Zmniejszono cenę ciast dniowych w sklepie Fifka i Gruciksa. Aha, okej. Od piątego Maja wchodzą w życie licencje rybackie. Info na Discordzie. Łowić ryby można tylko na publicznym molo. Co jest? Ej, ja tu widzę, że tutaj grubo się dzieje. Dobra, idziemy, słuchajcie, dalej. Masz opę, możesz się tepać. Okej, dzięki za opa. Jak możecie zauważyć, w dzisiejszym odcinku nie mam cheatów, bo ostatnio trochę przesadzałem. Co jest? Co to co? Ej, co tam się stało? Ktoś tam... Co jest? Ej, halo, halo, tutaj coś ten. Co tu się dzieje? Co to za... Co to za ten? Co to za statek? Ej, tu się pali. O kurde, trzeba to ugasić, bo to mała historia była. Jaka historia? Ej, kurde, patrzcie, tutaj się normalnie rozbił jakiś ten samolot. Co tutaj się dzieje? Ty, co tu się odwala? Yy, leciliśmy z poprzedniej edycji na wakacje i się rozbiliśmy tutaj. Oj, mocno, co jest? Ej, to z tego co widzę, ten serwer ma jakąś tutaj fabularną akcję. Ej, naprawdę grubo, dobra. Te kolorowe dachy to domki graczy. O kurde. Zapraszam do La Casta de Adminos. Dobra, idziemy do La Casta de Adminos. Zobaczymy, co oni tutaj nam ciekawego pokażą. O, mieszkanko, o, to jest jej mieszkanko. Dobra, wbijamy się tutaj, dobra, okej. Poproszę kawkę. Słodzę dwie. <laughs> Ciekawe, czy nam kawkę zrobi. Mam wodę, dawaj wodę. O, dobra, o, ale się gulnęłem. Dzięki. <laughs> Dobra, zobaczmy, co my mamy tu na górze. Wow, mamy tutaj pieska, on się, o, on się nie nazywa. Patrzcie, jaki dywan porąbany w ogóle, co jest? Dobra, tutaj co mamy? A, tutaj mamy widok. O kurde, gdzie ona nas prowadzi? Gdzie ona nas... Mieszkanko Rodzix. Aha, okej, dobra, tu jest kolejne. Wow, tu na piętrach są mieszkania adminów. Okej, dobra. Tu mamy kolejne mieszkanko admina jakiegoś. A, czyli każde mieszkanko się różni, bo każdy sobie, słuchajcie, buduje osobno te mieszkanka. Mega spoko, co my tu mamy? A, to jest szafa, okej. Włączmy sobie game mode'a, bo z tego co widzę, każdy ma tu game mode'a. Okej, dobra. Domów jest dużo, no właśnie widzę, że jest tutaj masa domów w ogóle. Kogo to różowy domek? Ej, patrzcie, jaki kozacki. Najbardziej rzucił mi się w oczy, nie? Ten różowy, bez kitu. Co tu? Co to? A tu jakieś te automaty, co jest? Fajny kolor, lubię taki. Różowy jest koks. <laughs> Dobra, tutaj, no w tym domku za bardzo, jak możecie zauważyć, nic tutaj nie ma specjalnego. Generalnie, no na tym serwerze, jak możecie zauważyć, to naprawdę jest grubo. Patrzcie, mają na, nawet logo. Mini Ferajna Mix. Ej, to jest w ogóle zabawne, że jest, istnieje serwer, który jest, słuchajcie, zainspirowany Ferajną. Patrzcie, jakie to miasto jest wielkie w ogóle. Ale super widok. Bardzo mi się podoba. Ej, naprawdę jest zarąbisty ten serwer. Czy wy widzicie te wszystkie budowle? Że im się chce tyle grać, to ja jestem naprawdę w ciężkim szoku, nie? Nam też, dobra, nam... Kurde, patrzcie, tutaj jaka chata cała drewniana. To wygląda jak jakiś, nie wiem, ty, co jest? O co ho, co tutaj się dzieje, ty? Okej. Ej, patrzcie, jak w ogóle mapa tutaj wygląda potężnie. LOL. Ej, ale dlaczego to jest tak pobagowane tutaj? Nie widać tych gór? To jest dziwne, nie? To jest dziwne. A, bo to, a to jest chyba pod ziemią, tak mi się wydaje, czy nie? Ej, dziwne, dobra. Co my tutaj w tym domku mamy? Z tego co widzę, to on jest pusty cały. Zakaz wstępu. Ej, mogę wejść? Mogę wejść, czy nie? Bo tak, dobra, okej, to możemy. Y, monolit istnieje, <laughs> Co jest? Ej, to się grubo odwala, nie? Dotkniesz równa się hunt, pozdro. Dotknąłem. O nie, co się, co się, co jest? Jakieś czary. Ej, widzieliście to? Co tu się stało? Ja chcę jeszcze raz. Co jest? Co jest? Co jest? <laughs> Ej, serio, nie wiem, o co chodzi, nie? <laughs> Patrzcie w ogóle tutaj, ile mają kurczaków, ile owiec, ile krówek. Wow, o, i kaktus Andrzej oczywiście, jego też nie mogło tu zabraknąć. Zapraszamy na Warp M W K. Ej, co jest Warp M W K? Dobra, co tu się dzieje? Co jest? Ty, jesteśmy na samej górze, patrzcie, tu widać miasto. Ej, ja tutaj dam sobie większy render distance. Parkour dla ciebie, parkour dla ciebie. Okej, mam go przejść, tak? O kurde, widzowie, widzowie, oni nam zrobili parkour. Okej. Ej, dobra, zostawcie łapkę w górę i trzymajcie kciuki, żeby mi się udało go przejść, bo no ja nie jestem jakimś super parkurowym świrem, aczkolwiek może nam się uda. Wydaje mi się, że się nam uda. U, kurde, dobra, dobra, tutaj cyk, o, pyk, pyk. O nie! Kurde, spadłem, patrzcie ty, będziemy wchodzić do mojej głowy, co tu się dzieje. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Jeszcze raz, do trzech razy sztuka, jak za, trzy, za trzecim razem mi się nie uda. O nie, to słuchajcie, trochę przyczytujemy z tym game modem, nie? Wiecie, o co chodzi? Dobra, więc tutaj idziemy sobie tak. O, no! Dobra, jeszcze raz, bo ta... Ej, w ogóle jak to jest możliwe, że ta dziewięćdziesiątka, sto osiemdziesiątka, sorry, mi wyszła za pierwszym razem, to ja jestem w szoku. Dobra, to, to możemy sobie ominąć, bo to będzie, to będzie naprawdę długo trwać, jak ja bym miał to przejść. Więc tutaj sobie tak o skaczemy. O, proszę bardzo, tutaj cyk. No nie, kurde! Kurde, bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Dobra, okej, jeszcze raz, jeszcze raz. Tutaj cyk, cyk. O nie, dobra, to sobie możemy <laughs> ominąć. Yy, omijamy sobie sto osiemdziesiątkę, jak mogliście zauważyć wcześniej, udało mi się ją przejść, więc yy, nie powinno być problemu. O, dobra, jest gitara, mamy, słuchajcie, odpaloną wodę. To jest chyba jakiś checkpoint, tak mi się wydaje. Dobra, okej. Tutaj mamy znowu sto osiemdziesiątkę, o kurde, płotki. Płotki, dobra, okej. O, dobra. O, no nie, kurde, dobra. Sobie stąd zaczynamy. No <laughs> ja nie mogę. Ej, jaka misja, dobrze, że jestem na game mode, bo to by trwało z dziesięć lat, naprawdę, nie? Wierzę w ciebie, no ja w siebie też wierzę. Okej, dobra, o, cyk, cyk i cyk, okej. Ło, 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 kurde, ty, jakie tu są. O, dobra, tutaj sobie trochę pocheatujemy. O, a tutaj mamy chyba checkpoint, nie? Tak, to jest checkpoint, okej, dobra. Teraz po tym, cyk, o. Dobra, ło, kurde, dobra. Tu mamy barier bloki, których wcześniej nie widziałem. I teraz wchodzimy do mojej głowy. Prosimy o wpis do księgi pamiątkowej. Dobra, nie ma problemu. Dobra, bierzemy, słuchajcie, księga pamiątkowa M F. Byłem tutaj ja, Marcin, M W K, Kebab, ja. <laughs> Dajemy im to. Patrzcie, nawet w skrzynce zrobili, słuchajcie, moją głowę. Co tu się dzieje? Dobra, dam im to do skrzynki. A, tutaj mamy, słuchajcie, całą administrację, jak możecie zauważyć, wypisaną. Jestem ciekawy, czy coś mi tutaj pokażą, mm, bo jak możecie zauważyć, tutaj mamy też autorskie wyspy z biomami, możemy pokazać. Prawdę, że im się chce tyle grać, patrzcie, jak to miasteczko zarąbiście tutaj wygląda. Naprawdę wygląda dobrze, serio, nie? Polska flaga, bardzo fajna. Warp portale. Dobra, jesteśmy na warp portale. Gdzie my mamy wejść? Do tego, okej. Gdzie następnie? Gdzie my jesteśmy? Wow, dobra, typu nas, słuchajcie, gdzieś... O, wyłączyło mi game mode'a, okej. Gdzie my jesteśmy? Co jest? Co to, słuchajcie, za biom jakiś porąbany, nie? Pato, o kurde, o kurde. Patrzcie to w ogóle, nie? Ile tutaj jest kaktusów. Ej, ja w Minecrafcie chyba nigdy nie widziałem tyle kaktusów, poważnie. Ej, w ogóle, co? To to jest taka wyspa. Ej, co jest? Ja myślałem, o kurde, to wygląda pod tym. Wow, patrzcie, ile tu jest dziur w ogóle, nie? Ej, co jest, że komuś się chciało coś takiego robić? To jestem naprawdę w potężnym szoku, nie? Bo to są latające wyspy, aha. Tak, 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 ej, co jest? To jest naprawdę grube, serio, nie spodziewałem się tego. To jest w ogóle jakaś lawa. Nie zalewać wodą, będą warny. O co chodzi w ogóle? Co to jest? Y, po co im coś takiego tutaj? Czy ktoś mi to <laughs> wyjaśni? Po co im taka lawa w środku jakby między domkami? Taka zwykła lawa? O co chodzi? Tutaj mamy jakąś fajną farmę. Tutaj mamy kolejną farmę. I tutaj, słuchajcie, okazuje się, że to są wyspy. Czy wy to widzicie? Ej, ja nie wiedziałem, że to są, słuchajcie, wyspy w ogóle. To cała nasza mini ferajna mix. Wow, ej, naprawdę grubo, nie? Serio, ja jestem w potężnym szoku, że mini ferajna mix w taki sposób się tutaj rozrosła i że w ogóle, wiecie, bo to jest kolejny sezon i w ogóle nie wiem, kiedy dokładnie byłem na tym serwerze, ale zmian jest tutaj naprawdę dużo, nie? Dobra, wbijamy, słuchajcie, do drugiego świata. Jo, wow, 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 gdzie my jesteśmy w ogóle? Co to tu? Ty, pato, jaki tu jest biom czadowy w ogóle. Wow, wow, ej, podoba mi się ta wyspa. Ta wyspa, ta wyspa jest chyba jedną z lepszych wysp, serio, wyspy odkrywamy co tydzień. Tak sobie teraz myślę, że w sumie może jakiś totem im tutaj zbudujemy. Tak, jasne, okej, ale gdzie? Dobra, słuchajcie, więc na koniec dzisiejszego odcinka budujemy im totem. To będzie totem yy, M W ki i nie będą mogli go rozwalić. Taka jest, słuchajcie, takie jest przesłanie do was, bo wiem, że oglądacie ten odcinek, gracze z tego serwera. Nie możecie zniszczyć tego totemu, bo on jest, słuchajcie, cudowny będzie. O, proszę bardzo. Teraz dajemy sobie tutaj tabliczkę, sign, o, dobra. M W K tu był, nie rozwalać. Święte miejsce. Subskrybujcie mój kanał na yty, iSupermwk. O, proszę bardzo. No i kozak! Zasubskrybujcie kanał M W K, bo warto i zostawcie łapkę w górę.
Dokładnie! Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, strzelajcie łapy w górę. W dzisiejszym filmie było naprawdę dosyć ciekawie i to bez cheatów. Zobaczyliśmy naprawdę super serwer. Przypominam, że jeżeli chcecie, żeby wasz serwer był w odcinku, to wystarczy wbić na mojego nowego Discorda, tam na kanale tekstowym kliknąć w formularz, wypełnić go, wysłać, no i czekać na moją odpowiedź na mailu. Więc ja byłem M W K, widzimy się już jutro, trzymajcie się, na razie i elo, pał!